P K N Orlen współpracuje z Polskim Komitetem Olimpijskim i Paraolimpijskim już od kilku lat, co przekłada się na stabilne wsparcie finansowe. Polska reprezentacja olimpijska aktualnie składa się z około dwustu czterdziestu sportowców i stanowi jedną z liczniejszych grup w Europie. Natomiast polska reprezentacja paraolimpijska liczy około dziewięćdziesięciu zawodników i pokazuje, że niepełnosprawność nie jest żadną przeszkodą w realizacji wyznaczonych celów i marzeń.
Orlen jest sponsorem Polskiego Komitetu Olimpijskiego, ale również jest sponsorem Polskiego Komitetu Paraolimpijskiego. Również przez to, iż jesteśmy sponsorem, około trzystu trzydziestu naszych wspaniałych sportowców pojedzie na igrzyska. Również jedna trzecia z tej drużyny również jest pośrednio sponsorowana przez Orlen poprzez stowarzyszenia sportowe, poprzez Polski Związek Lekkoatletyki, poprzez Polski Związek Siatkówki, poprzez Polski Związek Koszykówki. Również finansujemy sport, ale również mamy zawarte umowy indywidualne z naszymi wspaniałymi sportowcami. Jest ich około sześćdziesięciu pięciu. Proszę Państwa, budowa marki, rozpoznawalność marki, najlepiej buduje się to właśnie to, co na samym początku powiedziałem, poprzez sport. Jesteście z nami, my jesteśmy z wami.
Zawodnicy z grupy sportowej Orlen powoli kończą przygotowania do igrzysk. Do sportowych zmagań Polaków nawiązuje także letnia akcja promocyjna P K N Orlen. Koncern zachęca klientów stacji benzynowych do kibicowania razem z Orlenem, proponując olimpijskie zestawy.
Niejednokrotnie podkreślam, że biznes ze sportem ma dużo wspólnego. To też walka, to też konkurencja, to też pewna wizja do przodu, docieranie do celu. Jesteśmy sobą, jesteśmy podobni do siebie. Życzę Wam udanych, udanych igrzysk, tych igrzysk, na których każdy chciałby być. Życzę Wam, byście nas godnie reprezentowali, byście przede wszystkim mieli satysfakcję z tego, co robicie w sporcie.
W nowej kampanii Orlenu udział wzięli najbardziej rozpoznawalni polscy lekkoatleci Anita Włodarczyk, Paweł Fajdek czy Piotr Małachowski oraz paraolimpijczycy Oliwia Jabłońska, Adrian Castro oraz Rafał Szumiec.
Paraolimpijczycy na całym świecie postrzegani są jako ci sportowcy, którzy inspirują innych do działania. A biorąc pod uwagę, że około piętnaście procent społeczeństwa Dzisiaj w, w, w Europie Zachodniej, w krajach zachodnich, to osoby z niepełnosprawnościami, to wydaje mi się, że bardzo istotne, żeby móc pokazywać, jak daleko można się zrehabilitować poprzez sport, a podglądanie tego na arenach Igrzysk Paraolimpijskich jest najlepszą płaszczyzną do tego, żeby zobaczyć, co można robić mimo przeróżnych niepełnosprawności.
Polski koncern naftowy Orlen jest obecnie największym sponsorem polskiego sportu. Wspiera Polski Komitet Olimpijski, Polski Komitet Paraolimpijski, Polski Związek Lekkiej Atletyki, Polski Związek Piłki Siatkowej i najlepszych polskich zawodników motorosportowych.
Na przestrzeni ostatnich kilku lat sport paraolimpijski mocno zaznaczył swoją obecność w polskim sporcie. Polscy paraolimpijczycy coraz częściej są rozpoznawalni, coraz chętniej są oglądani, coraz częściej się o nich mówi, wspomina i pisze. Dzieje się to dzięki temu, że te rezultaty, które osiągamy na mistrzowskich imprezach, są coraz lepsze. Gonimy świat, nie odstajemy z tyłu. No i oczywiście dzieje się to dzięki angażu- zaangażowaniu ludzi, którzy nam pomagają i pomagają w rozwoju tego sportu.
W dwa tysiące dwudziestym roku ekwiwalent w mediach polskich i zagranicznych z całej działalności sponsoringowej koncernu wyniósł ponad osiemset milionów złotych.